Dzień dobry. Gościem Jedynki jest dziś pan przewodniczący SLD Leszek Miller. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie przewodniczący, fakty są takie, że rzeczywiście stopa bezrobocia w Polsce w tej chwili jest wyższa dwukrotnie niż w krajach Unii Europejskiej i ciągle rośnie, ale fakty są też takie, że im wyższe to bezrobocie u nas, tym więcej różnego rodzaju konferencji i narad programowych. Czy jest pan w stanie jakoś przekonać telewizów, że dzisiejsza narada programowa SLD, która miała miejsce w Radomiu, narada pod hasłem Człowiek, praca, rozwój, nie będzie kolejną naradą, za którą nie pójdą żadne działania?
Ma pan rację, że w sytuacji rosnącego bezrobocia bardzo wiele partii politycznych, organizacji społecznych przedstawia swoje propozycje dotyczące walki z tą narastającą plagą. Ale Sojusz Lewicy Demokratycznej ma argument, którym nie dysponują inne ugrupowania i możemy tym argumentem posłużyć jako świadectwem naszej wiarygodności.
No, jaki argument ma pan na myśli?
Otóż w latach 93-97, kiedy Sojusz Lewicy Demokratycznej współrządził w Polsce, bezrobocie zmalało o milion osób. Podkreślam, o milion osób. W 93 roku otrzymaliśmy w spadku po poprzednich rządach 3-milionowe bezrobocie, a po czterech latach naszych rządów bezrobocie w Polsce było o milion osób mniejsze. To jest argument, który udowadnia, że SLD nie tylko przedstawia program, ale potrafi go realizować i co więcej, potrafi skutecznie walczyć z bezrobociem, bo to zostało już udowodnione.
Tak, tylko że po pierwsze koniunktura zewnętrzna wtedy była inna troszeczkę, a po drugie w tej chwili na rynek pracy wkracza duża liczba młodych ludzi z wyżu demograficznego z lat 80.
Wtedy też tak było. Natomiast to, co tamten czas odróżnia od obecnego, to to, że my potrafiliśmy także zapewnić, że polska gospodarka rozwijała się dwukrotnie szybciej, rozwijała się na poziomie 6-7% produktu krajowego brutto rocznie. Dane za pierwszy kwartał tego roku dowodzą, że polska gospodarka rozwija się w tempie nieco powyżej 2%. I to jest w dużym stopniu wytłumaczenie, dlaczego tak jest, dlaczego wzrasta bezrobocie. No dlatego, że nie udało się obecnej ekipie utrzymać szybkiego wzrostu gospodarczego charakterystycznego dla lat 93-97.
W związku z tym wśród działań, jakie SLD ma zamiar podjąć dla zwalczenia plagi bezrobocia, na pierwszym miejscu wymieniają Państwo przewartościowanie dotychczasowej polityki gospodarczej i społecznej. Na czym miałoby to przewartościowanie polegać?
Tak, to jest dążenie do tego, żeby polska gospodarka wróciła na ścieżkę szybkiego rozwoju. Jak to można osiągnąć? Oczywiście nie ma jednej cudownej recepty, tu musi być zespół działań. Wymienię, czy zacznę od eksportu, od promocji polskiego eksportu za pomocą pakietu Działań, które są znane na całym świecie, mianowicie chociażby gwarancji eksportowych, kredytów niskooprocentowanych. Dwa, to jest obniżka podatków, ale tylko dla tych, którzy tworzą miejsca pracy, którzy inwestują. Trzy, to są ulgi dla inwestorów po to, żeby zachęcić ich do inwestowania w tych obszarach, gdzie bezrobocie jest najwyższe. Wreszcie to jest ochrona rodzimych producentów, którzy często są niszczeni przez nieuczciwą konkurencję. Więc jak pan widzi, cały wachlarz rozmaitych czynników.
No tak, ale jak na przykład rodzimych producentów SLD chce bronić?
No chociażby nie dopuszczając do wejścia na polski rynek produktów, które napływają do nas z Azji czy z innych części świata, zdecydowanie tańszych i często gorszej jakości, a właśnie często gorszej jakości, które wypierają polską produkcję z rynku i państwo musi chronić rodzimych producentów przed nieuczciwą konkurencją.
A jeżeli są lepsze?
Powtarzam, nieuczciwą, bo oczywiście konkurencja jest zawsze potrzebna.
Mówi pan również, na pierwszym miejscu wymienił pan nisko oprocentowane kredyty. Czy nie boi się pan, że spowodują one wzrost popytu wewnętrznego, niekontrolowany wzrost popytu wewnętrznego, a co za tym idzie wzrost inflacji?
Ale popyt wewnętrzny jest potrzebny, dlatego że nie wystarczy produkować, trzeba jeszcze sprzedać tą produkcję, więc musi być albo popyt wewnętrzny, albo popyt zewnętrzny, czyli albo eksport, albo popyt wewnętrzny. Pan nawiązuje słusznie zresztą do dyskusji o wysokości stóp procentowych. Przy czym widać wyraźnie, że dzisiaj w Polsce już mało kto ma wątpliwości, że stopy procentowe powinny być obniżone, łącznie z tym, że niedawno premier Buzek zwrócił się z dramatycznym wręcz apelem. To jest sytuacja nienormalna, że różnica między stopami procentowymi a poziomem inflacji jest tak duża i tego nie ma nigdzie w Europie.
No, takie wątpliwości ma jednak po pierwsze Rada Polityki Pieniężnej, po drugie również wielu przedsiębiorców, którzy ostatni fakt niezmienienia wysokości stóp procentowych przez Radę Polityki Pieniężnej, czyli utrzymania ich na dotychczasowym poziomie, skomentowali bardzo pozytywnie, a rynek zareagował umocnieniem złotego.
Ale złotówka jest zbyt mocna. Otóż nie jest problemem ekonomicznym w tej chwili umacnianie złotówki, bo złotówka jest zbyt mocna do jej realnej wartości. Zresztą złotówka tak mocna przeszkadza eksportowi. Złotówka powinna być urealniona, to znaczy jej wartość powinna być dostosowana do konkurencyjności polskiej gospodarki, do jej jakości, więc nie ma sensu dalsze umacniania złotówki, to jest nikomu niepotrzebne.
Rząd stanął wczoraj na stanowisku, że nie wolno już zwiększać kosztów pracy, a tam, gdzie się da, należy je obniżać. Przyzna pan, że to jest słuszne założenie?
Tak, ale ja nie słyszałem stanowiska rządu w tej sprawie, tego typu, a rozumiem, że pan nawiązuje do wczorajszej narady.
Wypowiedzi wicepremiera Komołowskiego.
To było stanowisko uczestników narady. Ja się chętnie pod tym również podpisałem, bo duża część polskich przedsiębiorców uważa koszty pracy, zwłaszcza te pozapłacowe, za główny czynnik obniżający efektywność gospodarowania, ale co ciekawe, otóż przedsiębiorcy nie wymienili na pierwszym miejscu ani konieczności obniżenia podatków, a niektóre ugrupowania, na przykład Platforma Obywatelska, twierdzi, że wystarczy obniżyć podatki, zwłaszcza tym najbogatszym, i będą tworzone miejsca pracy. Otóż ta teza została wczoraj bardzo wyraźnie podważona. Przedsiębiorcy też nie wymienili na pierwszym miejscu konieczności nowelizacji kodeksu pracy, uważając, że to też nie jest żadna cudowna metoda. Wymienili natomiast obniżkę kosztów pracy i nad tym warto się poważnie zastanowić.
Panie Przewodniczący, na koniec zupełnie inny temat. Mimo zapowiedzi nie powstała wczoraj jednolita partia AWS. Jednak politycy prawicy zdecydowanie dążą w tym kierunku. Czy nie sądzi pan, że ewentualne powstanie tego ugrupowania może zmniejszyć dystans między SLD a AWS-em?
Ja sądzę, że to, co się dzieje w AWS i czy powstanie jednolita partia, czy nie, mało kogo w Polsce interesuje. Jaki to ma wpływ na poziom bezrobocia, na sytuację bytową wielu polskich rodzin.
No, interesuje to wyborców o poglądach prawicowych.
Tu zresztą jest typowy błąd AWS-u, dlatego że AWS uważa, że zmiany strukturalne są najważniejsze, a wyborcy uważają, że skutki rządzenia są najważniejsze, a skutki rządzenia są fatalne, obojętnie czy w tej postaci AWS-u, czy jeśli AWS się przekształci, to nie ma dla wyborców wielkiego znaczenia.
Gościem jedynki był dziś pan Leszek Miller, przewodniczący SLD. Dziękuję panu za spotkanie.
Dziękuję panu bardzo, dziękuję państwu.